Od 2012 roku Uczelnia Lubelska, Uniwersytet Marii Curie-Skłodowskiej, Wydział Artystyczny organizuje coroczne pokazy grafiki akademickiej z różnych ośrodków. Tegoroczna edycja jest edycją już ósmą, ale prezentacją dziewiątej uczelni polskiej.
Prowadzę pracownię serigrafii w Katowicach, gdzie realizowany jest program, który pozwala na poznanie tej techniki. Technika teraz jest realizowana już w oparciu o nową technologię, nowe urządzenia. Mamy urządzenia do druku ręcznego, ale też półautomaty, które realizują ten druk już w sposób taki bardziej powtarzalny.
Wszystkie techniki tutaj są na wystawie pokazane. To jest taka dosłownie odrobinka tego, co posiadamy w szufladach. Mamy nieprawdopodobną ilość realizacji przez studentów, naprawdę reprezentacyjną. Oczywiście przestrzeń determinuje bardzo mocne okrojenie tych prac. Nie możemy zaprezentować wszystkich swoich możliwości, ale to jest taki zaczyn, taka odrobinka, którą możemy się z Państwem podzielić i jak ktoś rzetelnie przejdzie wystawę, zobaczy, jaka jest wielość możliwości dróg kreacji na polu grafiki, jak student ma do dyspozycji wiele narzędzi, w których się może realizować.